studiu mistrzostw świata na początku pozdrowienia dla tych, co kupili sobie dekodery. Tu pan sobie kupił właśnie dekoder i drugi pan to pan strajlał taki, co niedługo już umrze, bo jest stary. A teraz pan Jacek Gmoch przedstawi nam mecze Polaków, jak to miało. Halo Jacku, łączymy się z Jackiem. Dobry wieczór Państwu albo dzień dobry, to ja nie wiem, o której czyli telewizor. Pierwszy metr Polacy to yy, Koreańczycy nas zaskoczyli, chyba mieli szybsze buty albo coś w tym stylu, no, szybciej biegali i tam nas jakoś oszukali, nie? bo tam grał Chao Li, Li, ja nie pamiętam dobrze tych nazwisk, ale końcówka Li i Wang Xing Li. No, to byli oni, a Portugalia, Portugalia też w ustawieniu wiadomo 3, 5, 8 to takie no, normalne ustawienie tam w, w ataku Figo Fago, tam jacyś tacy tam y, Paulina jakiś tam strzelił 3 gole, y, pokaż tutaj y, zaraz składy zobaczymy. Ej, no co ty odpierdalasz, czyli inny kraj, Dania, ja po duńsku nie umiem, weź mi pokaż Stany. Stany, są Stany już ja zmieniłeś. E... W nowym ustawieniu Jason Donovan w ataku, Rod Stewart, to tam są piosenkarze, na skrzydle Lewis, to chyba jest ten, ten pan od spodni jeansowych. i tak słyszę, że Katany też, Katany też robi I na drugim skrzydle Indiana Jones. Teraz pozwólcie, że na chwilę przysiądę, bo wpad Polaków w ataku Kreszałowicz, trochę przegarmiony, bo on tam pracę w ogródku miał jakieś. Ustawienie wiadomo też 357, że Właków ma, to chyba chodzi o to, że ma brata bliźniaka, ma wyjebaną szczękę od krzyżówek, rozwiązywania, Murawski, Żurawski, Głowacki, to do Rymu, Majdan, wiadomo, skóra, fura i fryzura. A teraz już sytuacje meczowe. No, proszę tutaj pierwsza sytuacja, o, Oli pokazuje wyraźnie, że go coś boli. O jeszcze raz pokazał, a tu a, a to jest to właśnie ta sytuacja. Proszę zobaczyć Gol. Gol dla Polaków pierwszy od, y, od bardzo dawna. Tutaj Oli strzela ponownie, strzela w ramkę i a tu trzeci jego go. Nie, proszę Państwa, to, ta bramka jest niezaliczona i ta też, ta też, to już jest powtórka. Tylko 2-0, dwa razy Ali Baba strzelił. A teraz główka, proszę, spojrzeć. i Amerykanie. Przepraszam, u nich jest szoker, ten modny oni Po prostu nie znają przepisów, nie wiedzą, że z główki gole się nie liczą. Jeszcze jak z tyłu wisi flaga Bałtyku, to na pewno się nie liczy Bramka. Proszę zobaczyć uwagę, piękne minięcie, podanie, Kryszałowicz przygarbiony, ale odbija się i pozdrawia tym gestem swojego psychoanalityka w koluszkach. Załamany Bramkarz i trener z fryzurą boczną. Proszę, tutaj, proszę jeszcze pokaż jaką sytuację. Wycofni. Albo nie, nie cofaj. Nie, z lewej weź poka. A, nie, to już inna teraz sytuacja. Proszę Państwa, bo mi się pomyliłam. Proszę. A, już widzę. Proszę zwrócić uwagę, jakaś banda frajerów przyjechała sobie, wywiesili te szmaty. Co za banda chuja, Proszę Państwa, nie wypada na mistrzostwa po prostu takich transparentów śmiesznych wywieszać, ani bałtyk, czy tam inne. Koniec, mistrze. Do widzenia.